No to oficjalnie witam na Teneryfie. Jestem na statku, na którym będę płynął na Martynikę. No, nie chcę tego nazywać statkiem, bo to troszeczkę na wyrost, no ale pokażę wam, jak to wygląda. Jestem w środku. Tutaj jestem na tej zewnętrznej części. Wygląda to mniej więcej tak. Ja może jeszcze wejdę tu aż do steru. Jak widzicie, ster jest taki. To z góry tak wygląda. I nie uwierzycie, ale w czymś takim mają się zmieścić trzy osoby. Tak wyglądają drzwi. To się po prostu tutaj wkłada każdą z tych części i dopycha. A tak wygląda wnętrze. Także słuchajcie, będzie śmiesznie, bo mamy tu spędzić trzy tygodnie łącznie. Tutaj, proszę bardzo, są warzywka i owoce. To jest łóżko kolegi z Niemiec. Kolega z Niemiec pisze pracę magisterską, opierając się między innymi o dzieła Marksa, także dyskusje w ciągu tych trzech tygodni zapowiadają się naprawdę ciekawie na najróżniejsze tematy. Tak wygląda wnętrze. I tak, ten stolik się składa, o ten o, i tu jest jedno łóżko. Tu, jak wspominałem, jest drugie łóżko. To jest kuchnia. Tak, to jest kuchnia. Tu się zmywa naczynia. Tu nie będę po koledze zmywał, to niech on pozmywa po sobie. E, tu jest miejsce, jak widzicie, do gotowania. Przełożę to. Tu podobno jest taki fajny, fajne urządzonko, które się kołysze w, razem z tym, jak się kołysze statek, ale tego jeszcze nie sprawdzałem. Tu w tych szafkach pochowane są różnie, różne makarony i tego typu rzeczy. Tutaj głębiej jest toaleta razem z przebie- składzikiem, garderobą, przebieralnią, zwał jak zwał.
Że wygląda to tak. Powiem wam szczerze, że te pompki ręczne do toalety to będą mi się cholera śniły po nocach. Szczerze tego nienawidzę. No ale jeszcze spytacie, gdzie ja śpię? No toż ja się ulokowałem w takiej dziurze, bo powiedziałbym, że dzięki temu ma się trochę więcej prywatności. Tu jest kokpit kapitański, a ja sobie śpię tutaj. Także mi to na razie odpowiada. Zobaczymy, jak, jeszcze, jak będzie później. No, wydaje mi się, że lepiej by było kupić sobie coś na chorobę morską, bo no tak wiecie, na wszelki wypadek, że później nie było różnych niespodzianek na, na oceanie. A pokażę wam jeszcze, jak marina wygląda. Marina jest taka, że no jest malusieńka. Tu są same jakieś, widzicie, dosyć małe jednostki. Natomiast jest to część po prostu nabrzeża, które się ciągnie i ciągnie przez całe Santa Cruz. Ło, prawie bym się wywalił. Jednak zawsze trzeba się czegoś trzymać, to jest racja. A tu wokoło są takie, jak widzicie, wulkaniczne góry. A tam dalej w tle, za tymi masztami, jest już główna część Santa Cruz. A sama łódka z zewnątrz prezentuje się w taki sposób. No. Jeszcze będę miał jej dosyć, coś czuję, bo jak mam tutaj na niej spędzić trzy tygodnie, to będzie zabawy co niemiara. Patrzcie, jakie tu duże jednostki potrafią zawijać do tego portu. Teraz rzucę kilka ujęć właśnie. No i pozwiedzamy miasteczko. Jak się przyjrzeć na te budynki, to ta architektura też bez przesady wcale nie jest taka nowoczesna. Spójrzcie tylko na to. Piąty wiek od pierwszego opłynięcia świata, jeśli dobrze to tłumaczę. Tutaj mapa, jak widzicie, no tak szczegółowo jak tylko mogli, jak na tamte czasy. Znalazła się nawet Polonia, a nawet Sarmatia. <laughs> Dobra, lecę dalej. A tutaj wchodzimy na Plaza de España Santa Cruz de Tenerife.
Zastanawiacie się może, co to jest za budynek w tle. Nic tu się nie zawaliło. Według mapy jest to lokalna opera. Ta romboidalna struktura to mobilna rzeźba Cesara Manrique, tego artysty z Lanzarote. Składa się ze stalowej konstrukcji z szesnastoma łopatami, które obracają się na wietrze. Ten mały zameczek to twierdza z siedemnastego wieku Castillo del San Juan Baptista. Tak prezentuje się biblioteka miejska. No to znowu poogarniam YouTube'a sobie na, na laptopie, póki jeszcze mam internet. No i zobaczymy, co z tego będzie. Tutaj jak się dalej wejdzie, to mamy takie pomieszczenia. Tu są jakieś, widzę, plakaty. <laughs> Plakaty, grafiki. Całkiem, całkiem zabawne w sumie.
Patrzcie, co tu mamy w bibliotece głównej w, na Teneryfie. Czego jak czego, ale tego to tu się nie spodziewałem.
A teraz udowodnię wam, że każdy może mówić po hiszpańsku. No, przetłumaczcie to zdanie. Consuma el agua racionalmente. Chyba się domyślacie, o co chodzi. No to jak się domyślacie, no to ja po prostu was pozdrawiam. Płyniemy. Ja... Mi już przeszła choroba morska, więc bardzo dobrze. A tam wam chciałem pokazać szczyt Teide, najwyższą górę Hiszpanii. Tutaj wielu szczytów nie próbowałem zdobyć, żeby się nie zajeździć przed rejsem, więc pokazuję go z tej perspektywy. Zresztą w planach jest spacer po innych masywach, co zobaczycie zaraz. A ja żegnam Teneryfę. Wyspę suchą, górzystą, prawie tak bardzo jak Lanzarote. Plan na dzisiaj jest taki, żeby dotrzeć na południe wyspy, tam spędzimy z jeden dzień. Później jeszcze zabawimy na wyspie El Hierro. No a później już wypływamy na szerokie wody Oceanu Atlantyckiego i na Martynikę.
No to witam na La Gomerze, tym razem w autobusie, bo sobie zrobiliśmy wycieczkę razem z resztą załogi. Jedziemy gdzieś nie wiadomo gdzie. Chyba na jakiś punkt widokowy albo gdzieś w jakieś góry. W każdym razie jak wchodziliśmy do tego busa, to autokaru bardziej. To tutaj duża część osób miała, wiecie, takie typowe buty trekkingowe i była przygotowana, jakby miała iść na dwa albo trzy dni w góry. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na razie widoczki są ciekawe. No to jestem na samym środku wyspy, nawet na szczycie tych gór, które tu są. No i szczyt wygląda tak, patrzcie. Czy nie sam szczyt, ale okolica. To jest jakaś ścieżka leśna. No i zobaczę, dokąd ona prowadzi. Kapitan jest też przewodnikiem tutaj po wyspie, bo to już wcześniej był. I powiedział, że nam pokaże jakieś fajne miejsca. No to zobaczymy, jak te fajne miejsca wyglądają. No. Także ahoj przygoda. A tu przykład kolejnego lasu, który jest na samym szczycie gór tutaj na La Gomerze. Rzeczywiście, naprawdę zielono. Tropikalnie. Jeszcze taki piękny zapach. E, takiego z jednej strony trochę mokrego lasu, ale czasem czuć takie jakby, no, nuty cytryny, e, cytrusów, które wydaje, e, wydaje ten las, także no naprawdę ciekawe przeżycie.
To trafiłem na taki całkiem zacny punkt widokowy. Spójrzcie tylko. No to ścieżki przez dżunglę, ciąg dalszy. Tutaj kapitan i przewodnik w jednej osobie obiecał nam, że na końcu znajduje się knajpa z dobrym jedzeniem. Więc tym bardziej chce się iść. Nawet jak to wygląda tak, jak wygląda. Ale fajnie jest, co ja gadam. Przyjemnie tak czasem sobie pobrykać po górach. Jak wiem, że przez następne trzy tygodnie, i to trzy tygodnie, e, zakładając e, bardzo optymistyczny przebieg rejsu, dotrę na Martynikę, więc trzeba się cieszyć, póki jest. A tam jest skała, do której zmierzamy. Wąwozy to tu są prawie jak pod Kazimierzem Dolnym. O. A to, przypominam, jest szczyt wulkanu. Nie spodziewałem się takich widoków tutaj, ale warto było ruszyć dupsko z łodzi. A to ostatnie spojrzenie na dolinkę, wokół której łaziliśmy, po jednej i po drugiej stronie tej grani. Tym razem widok z knajpy, w której jadłem. I się całkiem najadłem. No, tydzień udany. Pozdrawiam.
No a tutaj już zjeżdżamy w dół po całej, po całej wycieczce w górach. Jak widać, wjeżdżamy znowu w takie bardziej suche okolice. Góry zatrzymują wodę, więc w, e, tam w samym centrum i po drugiej stronie wyspy jest dużo bardziej, dużo więcej drzew, a tutaj jest już dużo bardziej sucho. A jak dojedziemy do San Sebastian, to już zupełnie będzie sucho. A tutaj jeszcze kilka przebitek z La Gomery. Tutaj widzicie takie balkoniki są gdzieniegdzie, jak ten. A miasteczko wygląda tak. Tutaj jak widzicie taki kolejny balkonik. Kolorowe małe kamieniczki, także klimat i urok swój to ma. To takie miejsce z knajpeczkami. Uroczo, naprawdę uroczo. Nuestra Señora Virgen de Guadalupe. No to widzę, tutaj też mają Matkę Bożą z Guadalupe. Tu jest taki, patrzcie, sklepik z pamiątkami. Tu na szybko można sobie zerknąć, co tu ciekawego jest do kupienia. Jaszczurki nawet są, chusty, a i nawet są wachlarze. A tak wygląda plaża w pobliżu mariny. Sami przyznacie, że całkiem fajnie. Tu obok jest promenadka. Dlaczego chciałem chwilę się przez nią przejść? Dlatego, że na tej promenadzie można zobaczyć, jak bardzo mieszkańcy uwielbiają postać Krzysztofa Kolumba. My jesteśmy tutaj. Tu sobie Kolumb płynął, aż dotarł na Kubę. Natomiast mniej więcej tu, gdzie są te wysepki, będziemy płynąć my. A to Kolumb. Raz jeszcze. A jak myślicie, ja będę jak Kolumb i uda mi się dotrzeć do Ameryki? No, albo chociaż na Karaiby? Dowiecie się, oglądając kolejne odcinki.